Chcesz dostać specjalne życzenia od Janusza? Kliknij w link w opisie. Witam, kurwa. Wiele osób mnie pyta, jak sobie poradzić z panującymi obostrzeniami. Ja jestem akurat dobrym i bardzo mądrym człowiekiem i podzielę się z wami moimi pomysłami. Ma być ograniczona ilość osób przy świątecznym stole. Powiem tak, nie będę ryzykował, żeby przekroczyć limit gości, bo mój sąsiad tylko czeka, żeby zawiadomić odpowiednie organy ścigania. Ale są na to pewne sposoby. <laughs> Proszę bardzo, tak w łatwy i tani sposób można zastąpić teściową. A jak nie macie możliwości napić się w święta z dobrym zawodnikiem, to można zrobić tak. Panie prezydencie, najlepszego. Na pewno dużym utrudnieniem są godziny dla seniorów. Są na to sposoby. Proszę bardzo, za takie ciuchy w lumpeksie zapłaciłem 15 zł. Można? Można. I cyk, w godzinach dla seniorów można pomykać po hipermarketach. <laughs> Kolejna sprawa. Zamknięte siłownie. Nieraz już tłumaczyłem, ale powiem jeszcze raz. Przerzucanie paru ton węgla jest 100 razy lepsze niż siłownia i machanie tymi kolorowymi hantelkami albo skakanie po tych durnych maszynach, co się biegnie w miejscu. Co za debil to wymyślił. To już nie lepiej pobiec gdzieś po coś, na przykład do sklepu, a nie tak na pusto. Ech, bez pojęcia. Ech. Ech. Nie musicie mi mówić też, ile czasu i nerwów zmarnowaliście na teleporady. Osobiście 3 dni wisiałem na telefonie, żeby załatwić se lewe zwolnienie do roboty, bo miałem mały remoncik do zrobienia w mieszkaniu. Już wam pokazuję, jak się gada, żeby było dobrze.
Dzień dobry, tu gabinet lekarski. Proszę zadzwonić za 3 dni.
Tu gabinet premiera. Za 3 dni to będziecie się rejestrować w urzędzie pracy.
Matko Boska, za chwilkę przy telefonie będzie pełny sztab lekarzy.
<laughs> Wiele osób narzeka, że są zamknięte hotele na przykład w górach. Mnie też tego brakuje, bo lubię w zimę sobie pojechać w Tatry i pokazać kierowcom drogich samochodów zakopanych w zaspach, co potrafi Volkswagen Passat z napędem na przód. Ale do rzeczy. Teraz każdy może mieć pokój z widokiem na Tatry. A, ale piękny widok. <laughs> Super. <laughs> Nadal dużo osób musi pracować zdalnie w domu. W domu się ciężko pracuje, bo obejrzałoby się jakiś fajny paradokument, posłuchałoby się, co u sąsiada słychać, czy wytrzepało dywaniki w Passacie. Do pracy zdalnej potrzebny jest internet. Do internetu potrzebny jest... Jak to się nazywa?
Modem.
No, potrzebny jest model. Nie ma internetu, nie ma pracy. Nie dziękujcie. Zresztą, jak tak bardzo chcecie poimprezować, to proszę bardzo. Taka hipotetyczna sytuacja.
Kto tam?
Policja, co to za nielegalne zgromadzenie? Otwierać!
Z zakazu wyłączone są sportowe kluby taneczne. Do widzenia. Jest jeszcze jeden sposób, żeby zrobić imprezę rodzinną w szerszym gronie. Tylko to jest bardzo ryzykowne. Patrz tam. Grażynka, zapytałabyś się swojej mamusi, czy by się nie poświęciła, żeby cała rodzina mogła się spotkać w święta. Bo na pogrzebach jest limit do 30 osób.
Ty idioto!
Dobra, grzecznie pytałem tylko. <laughs> Dzięki za obejrzenie. Jeśli chcecie zobaczyć specjalny, ekskluzywny, świąteczny odcinek, to kliknijcie w link w opisie. Trzymajcie się!